Obietnice wyborcze takie jak kwota wolna od podatku, kredyt zero procent, budowa przez państwo trzystu tysięcy mieszkań na wynajem czy akademiki za złotówkę to paliwo dla inflacji. G U S podaje, że dostępność mieszkań spada. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim mamy ponad siedem i siedem procent mniej mieszkań w budowie niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. Natomiast średnia cena metra kwadratowego mieszkania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim wyniosła osiem tysięcy sześćdziesiąt pięć złotych za metr kwadratowy, a już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przekroczyła osiem tysięcy dwieście trzydzieści trzy złote za metr kwadratowy. Szwajcarski bank U B S prowadzi, e, indeks wystąpienia bańki na rynku nieruchomości mieszkaniowych. W Niemczech, e, plasował się on na poziomie dwóch punktów, podczas gdy w Warszawie na poziomie zero przecinek dwadzieścia osiem punkta, co oznacza, że ryzyko wystąpienia i pęknięcia bańki na rynku nieruchomości mieszkaniowych jest prawie dziesięciokrotnie niższe niż w Niemczech. Tak, ceny wzrosną. Jeżeli chcesz kupić mieszkanie, lepiej zrób to teraz.